Hej wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na o, haul zakupowy ze sklepu Euroshop oraz Rossmanna. Wszystko prosto z plecaka, wróciłam niedawno. Pomyślałam, nagram. Sama osobiście lubię nagrywać, y, oglądać takie rzeczy. Więc myślę, że Wam też się spodoba. Zaczynamy. Pierwszą rzeczą są przecudowne, jeszcze jeden tu powinien być, o, krasnale, zobaczcie. Cudne po prostu. Ja uwielbiam krasnoludki, takie fajne. A żeby, wiecie, po euro, no teraz po euro dziesięć wszystko jest praktycznie. To są cudowne. Tutaj taki. Taki pan z nóżkami. Czerwony, tu jest z nóżkami szary. I taki zwykły. Wiecie, teraz na jesień taką pierdółkę sobie postawię na parapecie, czy między książkami. O, widzicie? Ekstra to będzie wyglądało. I to się akurat nie mieści. Siedź tutaj. Tada, fajnie wygląda. Kolejną rzeczą jest y, emoji. To jest bardzo, wiecie, to, to było drogie. Znaczy ogólnie to jest drogie tutaj, ale pachnie ciastkiem. Właśnie w Euroshopie jest to, że oni rzucają jakieś takie kosmetyki. Ja tak chyba termin przydatności im się kończy, czy coś. Nie wiem, dlaczego one są tak sprzedawane tanie. Mam jeszcze z Douglasa perełki. I tak, kupiłam to. Bardzo ładnie pachnie. Kolejnym y, jest szampon i y, płyn do mycia. Lubię myć dla dzieci szamponem. Takie wiecie, wiecie. Zazwyczaj jak umyję takim innym, to swędzi mnie skóra głowy. A jak umyję dla dzieci, jest wszystko ok. Nie mam problemu, więc y, staram się kupować dla dzieci szampon. Teraz miałam z Hippa chyba. Bardzo fajny był. Wracając, o. I teraz mamy tak, Douglas, też euro dziesięć za to. To jest y, woda, mm, jak to piszę? Jak tutaj, y, mgiełka do twarzy, no taka wiecie, woda. Lubię takie bajery typu tonik, czy tam mgiełka, to jest dla mnie bardzo fajne. Kolejną rzeczą, właśnie to było mega. Czekajcie, znajdę. Jedno jeszcze jest i jeszcze jedno. Ale nie mogę znaleźć. O! Są trzy takie szampony, są dwie odżywki i jest jeden szampon. I to było tak, dwa za trzy. Czyli za, za, zapłaciłam dwa dziesięć za, za trzy produkty ogólnie. Myślę, że to fajna sprawa, przetestuję. Może dam Wam znać. Właśnie dlatego lubię Euroshop. Tam można znaleźć bardzo dużo fajnych rzeczy, takich wiecie co, zazwyczaj bym nie kupiła, ale lubię przetestować. Nie szkoda mi, wiecie, euro dziesięć wydać na, na, na takie coś. Nie wiem, ile to normalnie kosztuje. I kolejną rzeczą, taką ciekawostką jest jakaś taka ampułka odświeżająca, to jest łagodząca.
I też jestem ciekawa. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Będę dzisiaj... Sorry. Będę testować. A, nie mogę. O, tak wyglądają. I to też było za euro dziesięć. Nie wiem, jaka to jest polityka, że wiecie, tam rzucają takie fajne rzeczy. Naprawdę można się obkupić. I teraz już przy... A nie! Jeszcze mam taką pierdołę. Coś śmiesznego. Zawsze chciałam to zobaczyć, takie wiecie, wieczne dziecko jest we mnie. O, jakie to śmieszne. O losie, co on tu ma? A to jest żyłka. O mamo. Jakie to jest delikatne. Śmie- śmieszna sprawa, taka wiecie. Lubię takie pierdoły w samochodzie sobie przyczepia- przyczepiać. Zawsze jadę taka, wiesz, obwieszona. I teraz przechodzimy do... A nie! Jeszcze. Jeszcze mam dwie maseczki. Dermazel, Cel, Zel, nie wiem jak to się czyta. Wyglądają bardzo tak pro. Jedna jest y, jagodowa chyba, tak, jagodowa, a druga nie wiem co to jest. Piszę tutaj. Nie wiem. Nie wiem jak to się nazywa po polsku. Jakieś takie zioła. Zioła, kwiatki. Też to z Euroshopu. I kolejną, teraz będzie już Rossmann. W Rossmannie wyczaiłam, tak, ta, uhuhu, to jest chyba sól, to jest taki proszko sól do kąpieli za piętnaście centów. Wzięłam sobie. Kolejną rzeczą, pachnie to pięknie, jest, są takie granulki do kąpieli, to było za sześćdziesiąt centów. Y, tutaj jeszcze wzięłam sobie maseczkę do twarzy, bo była przeceniona chyba za, też za pięćdziesiąt centów, nie wiem, czy to drogo, czy tanio, ale wzięłam tak z ciekawości, bo mi się opakowanie spodobało. I tutaj mam jeszcze maseczkę bab, babi, bab, bąbelkującą, nie mogłam się wysłowić. A, i tu mam jeszcze takie coś i to było za dziewięćdziesiąt centów przecenione. Wzięłam. Lubię takie bajery, wiecie, do kąpieli, mam tego pełno. No i tak, jeszcze kupiłam y, żel pod prysznic za pięćdziesiąt centów, był przeceniony też. I płatki owsiane takie, bo mi się skończyły w domu, a ja lubię sobie tak, wiecie, owsiankę jeść z rana, z rana. Teraz każdy je owsianki, więc, więc ja też, żeby nie było. I ostatnią rzeczą są kolczyki do nosa.
Opłacało się je kupić. To są cztery sztuki, wychodzi, to jest siedem dziewięćdziesiąt euro, a tu pisze, że trzydzieści złotych jest na, na polskie, yy, przeliczając, znaczy tutaj nawet tak pisze. I tu jest niby srebrne, ale zobaczymy, sterylne. Jestem bardzo ciekawa, jak mi się zagoi. Ale z tej strony, z tej strony mam, sor-, sorka, pomyliłam się. Przebiłam sobie nos i jak mi się zagoi, to dam wam znać, czy warto. Ale spodobały mi się. Jeszcze były takie, wiecie, okrągłe. Też sobie chyba je zakupię. Bo wydaje mi się, że się opłaca. I tak, mój plecak pusty. Nie ma więcej nic. Ja zapraszam na inne moje filmiki. Mam nadzieję, że teraz jakość wam się spodoba, że będzie lepsza. I mam nadzieję, że przy tym zostanę. Bye.